Cześć. A dzisiaj mam dla Was konstrukcję z czasów, <laughs> gdzie w Polsce była denominacja. To nawet widać, są dwie ceny. 169 tysięcy i 16 zł 90 groszy. I miał być to normalny odcinek, ale powiem wam szczerze, że po ostatnich wydarzeniach, które się dzieją w Polsce, to ja nie za bardzo <clears throat> mogę odciąć się od tej całej polityki. No niestety wyleję leciutko, być może bardzo mało, postaram się, ale swoich przemyśleń. I wiem, że nie wszyscy się z nimi zgodzą i bardzo proszę, zachęcam do komentarzy. No ale dla mnie są takie trzy rzeczy, które sprawiają, że szlag mnie trafia. Trzy, być może dwie. Zaraz <laughs> się okaże, bo ja nie mam spisanych tych rzeczy, ale gdzieś tam z tyłu głowy mnie ogarnia. Sromotny, można powiedzieć, smutek. No przede wszystkim dlatego, że mamy pandemię, tak? Mamy pandemię, mówimy o pandemii, leczymy pandemię i nie leczymy niczego innego. Albo może sporadycznie. Wszyscy mówią o covidzie, wszyscy mówią, jaki to COVID jest śmiertelny. Wszyscy mówią o tym, że codziennie dziesiątki tysięcy ludzi jest zarażonych. A umiera 100, 150 osób. Codziennie. Na COVID. Tylko nikt nie mówi o tym, że ten COVID jest... <laughs> Te zarażenia to są pozytywne wyniki testów, gdzie producent sam mówi, że to nie wolno tak tego robić, tak? Tak to jest robione. Że to nie są testy do testowania populacji albo ludzi, to są testy laboratoryjne, ale dobra, mniejsza z tym. Sam przykład <laughs> ministra zdrowia Szumowskiego, pozytywny, później negatywny, później pozytywny, no coś tu się nie klei. Dobra, ale zostawmy testy na bok. Statystyki. Statystyki mówią, że... A, jeszcze, wróć. <laughs> Zarażenia. Zarażenia, zarażonych ludzi jest tyle i tyle. 10 tysięcy osób. Tylko że to nie są zarażenia. To są pozytywne wyniki właśnie tego testu. A ten test, <clears throat> jak sam mówił, żebym nie przekręcił, ale to najwyżej poprawię. Nie Grześkowiak. A może Grześkowiak. Taki doktor, który często w telewizji się pojawiał, taki trochę orlikiem, orlik ma wyraz twarzy, sam mówił, że tego się nie da tak po prostu wziąć i tego testu przyjąć. To jest coś, co trzeba zestawić z objawami. On sam podaje przykład, że twierdzić, że ktoś ma COVID na podstawie testu, to jest tak samo jak twierdzić, to są jego słowa, twierdzić, że jak znajdziemy 3 śrubki w garażu, to mówimy, że to jest samochód.
I tak, dobra, ale to jest, dobra, to są rzeczy, które każdy może sprawdzić, jeśli chodzi o statystyki i wywiady. I nikt tego nie robi, nikt nie próbuje się zastanowić nad sensem tej całej pandemii. Jeśli wziąć statystyki, to jeszcze tak na koniec, <laughs> sorki, dzisiaj tak będzie, ale mi się zbiera już od dawna, to na ten cały COVID, jeżeli nawet już liczyć wszystkich ludzi, którzy umarli na COVID, w sensie według statystyk, czyli osoba, która ma raka i umiera na raka, ale ma pozytywny test, to też ma zapisany COVID. Ale dobra, liczmy wszystkich, tak? Jakieś 10 tysięcy ludzi umarło do tej pory, wszystkich, tylko że z chorobami współistniejącymi. Więc tych takich bez tych chorób stwierdzonych umarło tam 500-600 osób rocznie. W tym roku, przepraszam, nie rocznie. Na zapalenie płuc umiera w Polsce z 18 tysięcy ludzi mniej więcej. Na nowotwory umiera około 100 tysięcy ludzi. Na krążenia, problemy z krążeniem umiera 180 tysięcy, 170 tysięcy ludzi rocznie. W Polsce dziennie umiera jakieś 1300 osób. Ale my mówimy tylko o COVID-zie. Więc sorry, mnie już szlag trafia na to, jak traktowani są ludzie, jak rozporządzeniem, <laughs> które nie ma prawa zmienić ustawy, zmienia się ustawę. Jak się legalizuje kłamstwo, może nie, ale coś nielegalnego. Czyli legalizujemy zbrodnię jakąś, choćby, no może nie zbrodnię, duże słowa, legalizujemy kradzież ustawą, tak? Bo w ustawie pojawi się paragraf, że możemy ukraść w tym i w tym przypadku i nagle złodziej będzie mówił mi, ale paragraf 17 ustawy takiej i takiej daje mi możliwość <laughs> żeby pana okraść. No to mi się jakby <clears throat> nie skleja. <clears throat> I te statystyki i to wszystko, to jakby, nie wiem, świat trochę skręcił w złą stronę według mnie. I kolejna rzecz to Trybunał Konstytucyjny, który składa się z pani Pawłowicz, jedzącej na posiedzeniach, wykazującej się absurdalnie dużym chamstwem. Nawet ostatnia sytuacja, jak ona się tam skarżyła, że jest osobą, jak to było? A, że ktoś ją menele ją złapali, świecą i latarkami, straszą ją. O, film dwóch dziennikarzy, bodajże OKO.press, którzy próbują zrobić z nią wywiad a propos tej decyzji, tam, decyzji stanowiska Trybunału a propos aborcji. I ona nikt jej nie atakuje. Ona wchodzi do sklepu, wzywa sobie policję i ta policja przyjeżdża, ładuje do samochodu i ją podwozi pod dom. <laughs> Taką taksówkę sobie zamówiła. Kolejna rzecz, która jest bulwersująca według mnie totalnie, to Piotrowicz. To jest ktoś, kto był prokuratorem w PRL-u, <laughs> a teraz jest w Trybunale Konstytucyjnym. To się chyba w pale nie mieści, że nie wiem, no jaki kraj tak robi, no. <clears throat> I tyle. Sorki, wybaczcie mi, że ja tak trochę leję wodę. Nie wodę, leję swoje żale może, które ostatnio mi się zebrały i ciężko mi jest przejść przez to, żeby teraz podejść i powiedzieć, no cześć, tutaj mamy kłódkę i ją próbuję otworzyć. Nie, jakby nie mogę, bo ja się zebrać w sobie nie mogę. Mnie szlak trafia, że to się dzieje. To, co się dzieje teraz też w wyniku tej decyzji, nie wiem, decyzji, czy stanowiska Trybunału a propos aborcji, to jest coś, co tak mnie skręca, że <laughs> szlak mnie trafia, no. Jak można tak robić? Jak można skazywać kobiety na takie cierpienie? To jest niewyobrażalne. Właśnie rodzić dzieci, które mają zrośnięty przełyk, albo to nie da się tego naprawić, tak? To po prostu dziecko się rodzi, umiera, albo ma mózg na wierzchu. Jest tyle takich schorzeń. Tu nie chodzi o to, że ktoś, kurde, chce mieć sobie, widzi mi się i sobie aborcję zrobi. What the fuck? Stare dziady zdecydują, może <laughs> zły przykład, sorry, bo nie stare, różne, ale często jest tak, że ci najwięksi katolicy to mają trzy rozwody, trzy żony, proszę pan Kurski, kurde, <laughs> ślub kościelny nad tym unieważnili i w telewizji teraz będzie tyle się działo. No nic, dobra. Tyle się działo a propos tego, jak aborcja jest zła. Dobra, ja zdaję sobie sprawę, że ten film nie będzie dla pewnych osób miły, sympatyczny i część będzie miała zupełnie inne zdanie, no ale wybaczcie mi, ja to, co obserwuję, to jest jakaś masakra. I musiałem się uwewnętrznić, wybaczcie mi, <laughs> mimo że, o proszę, Spółdzielnia Pokój. O, Spółdzielnia Pracy Pokój w Tarnowie, warsztat 1, telefon jest coś, co niech dzwoni. Spróbujmy. Spróbujmy tą kłódkę, która tutaj ma jeszcze naklejkę hard. Najpierw otworzyć kluczem. Oj, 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 to będzie trudne chyba wytrychem. To będzie trudne, bo to bardzo ciężko chodzi. No ale zrobimy co możemy.
Fajne jest, o matko, <laughs> fajne jest to, że jest tam nie zatrzaskowy element, jest sprężynka oczywiście, ale jest też obrotowy. <clears throat> No i dobra. Spróbujmy najpierw podejść rejkiem. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to będziemy kombinowali inaczej. No. I ja naprawdę... No to, co się dzieje ostatnio, to mnie zatrważa, że można pewne rzeczy robić bez konsekwencji. Po prostu sobie jakąś tam decyzją jednej osoby coś wprowadzać, a później policja gania ludzi. <clears throat> Nie wiem, czy mi się uda to otworzyć przed końcem baterii w kamerce, więc jak coś tu się stanie, to wybaczcie mi, zaraz wrócimy. <laughs> Spróbuję bez rejkowania, tylko pin po pinie. Tych wątpliwości, o których mówiłem, to jest cała masa, jest więcej. Wielu ludzi je podaje, a niestety też widzę to, a kolejna rzecz, właśnie podzielenie narodu, podzielenie ludzi. Ludzie się boją się tego wirusa, no i okej, no, mają prawo, ale są tak zastraszeni przez telewizję i to nie tylko w Polsce, że stają się po prostu dla jedni dla drugich wilkiem. Dobra, wymieniłem baterię w kamerze. Smar sobie przygotowałem, żeby psiknąć do zamka, ale jeszcze tego nie zrobiłem, bo pomyślałem, że spróbujmy jeszcze rejkiem troszkę innym zaatakować. Tu jest taki Mountain, czy tam City Rake, to różnie nazywają, ale on jest taki mało wycięty. Pomyślałem sobie, że którymś bardziej agresywnym spróbujemy tą kłódkę zaatakować. No dobra. To skoro pomyślałem, to zróbmy to. A jak się nie uda, to będziemy psikać i próbować wyczuwać piny.
O! <laughs> Tada! Udało się. Udało się, więc cóż, konstrukcja otworzona. Spróbujmy to powtórzyć, żeby nie było, że to zupełny przypadek, tym samym rejkiem. Tu są klucze, one wyglądają w ten sposób, więc być może właśnie te takie troszkę głębsze wycięcia wyeliminowały nam tego, ja to nazywam City Rake, bo słyszałem kiedyś u Błasianbila, że on tak to nazwał. City Rake'a, natomiast tu widzimy, no może spróbujmy tym, napinaczem tym razem. Wcześniej robiliśmy tym, żeby nie było. <laughs> No chyba jednak wrócimy do poprzedniego. U Błasianbila słyszałem właśnie to jako... Gdzie to on tylko? O, tu, to inny właśnie, że to jest taki City Rake, to chyba chodzi o też takie miasto, jakby wieżowce i tak dalej. Tak się układają troszkę. Mountain też, jeśli chodzi o góry, tak, że i tyle, no. Dobra, spróbujmy powtórzyć ten nasz śmiały atak. No, dobra. No i się powtórzyło, więc konstrukcja. No, spróbuję psiknąć tutaj, bo pin po pinie ciężko było to wyczuć. Naprawdę tam nawet to trze mocno. Dlatego zawsze warto, jak ktoś gdzieś tam awaryjnie otwiera zamki, sobie psiknąć. Choćby nawet tym WD-40 nieszczęsnym, który się nie nadaje do konserwacji zamków, albo inne smary, ale zawsze pomogą tak jakby doraźnie, tak? Czyli tu i teraz. I tyle, jeśli chodzi o moje wywody tam, frustracje polityczne, no to się nic nie zmienia. Mam świadomość tego, że nie wszyscy tak myślą w ten sposób, co ja, więc cóż, no, zachęcam do komentowania i swoich racji przedstawiania. I to jest coś, czego też mi brakuje, że nikt tego obecnie nie robi z rządzących. Oni uważają, że zjedli wszystkie rozumy i nie chcą dyskutować z narodem, z suwerenem, z obywatelem. Po prostu uważają, że <laughs> ich racja jest rojsza niż mojsza i robią po swojemu, a brakuje takiej właśnie dyskusji. I też zachęcam do dyskusji, jak ktoś ma inne zdanie, ja chętnie je poznam, tylko bez agresji, bez wyzwisk. Po prostu dajcie znać, co sądzicie. I tyle. Trzymajcie się. <laughs> Dzięki za oglądanie. Taka oto dość mocno nienasmarowana konstrukcja.
Z prostym kluczem, no. I bez pinów zabezpieczających raczej na pewno. Była dzisiejszym gościem, ale tutaj pieczątka jakaś jest. <laughs> Rok produkcji 1990. Dzięki, trzymajcie się. Miałem wtedy 10 lat. Cześć.